Nazywam się Rafał Pierścieniak, prowadzę klub triatlonowy Kuźnia Triathlonu, przygotowuję ludzi do zawodów triatlonowych. Startowałem w triatlonie, będąc zawodnikiem czynnym i robiąc to profesjonalnie. I kilka osób poprosiło mnie o pomoc w przygotowaniach do takich zawodów. Pomogłem im, bardzo dużo mi to satysfakcji sprawiało, robiłem to coraz częściej i tak rozkręciłem klub triatlonowy. Prowadzę mój biznes z moją partnerką Magdą. Ma to dużo plusów, bo dzięki temu spędzamy więcej czasu razem. Ma też to trochę minusów, bo często w domu o tym rozmawiamy. Ale myślę, że więcej jest plusów niż minusów, bo mamy wspólne wyjazdy i wspólnie możemy spędzać więcej czasu razem. Ale jednocześnie to jest też największym zagrożeniem, ponieważ potrzebna jest bardzo dużo samomotywacja do podejmowania tej pracy, podejmowania działań, do tego, że wszystko zależy tak naprawdę od ciebie i jakieś takie dłuższe przerwy będą miały za chwilę jakieś inne konsekwencje z tym związane. Dlatego to, co jest największym plusem, tak samo jest największym zagrożeniem. No i to, że poznaję przy tym bardzo dużo ludzi, którzy są wdzięczni za to, że im pomagam tak naprawdę. Myślę, że sport i biznes mają wiele wspólnych mianowników. Często trafiają do nas ludzie ze świata biznesu, którzy osiągnęli tam bardzo dużo i widać te same cechy u nich później na treningach, ich determinację w dążeniu do celu, to, że się nie poddają, to, że bardzo chcą dojść do tego, co sobie wymyślili i to na pewno im pomaga ta przeszłość biznesowa w osiąganiu celi sportowych. Lubię swoją pracę, ponieważ mogę wyjeżdżać w miejsca, w których mógłbym nie być wcześniej. Do tego mam bardzo dużo swobody pod kątem, nazwijmy to, dni urlopowych, którym sam zarządzam. Dodatkowo mogę pracować w każdym miejscu, w którym jestem. Wystarczy mi do tego komputer. Bardzo lubię przychodzić do integratora na Bielanach i to daje mi bardzo dużą niezależność i to sobie cenię w mojej pracy.